Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Pioter, a jest ze mną.
A jestem Krupier. <laughs> Dobra.
Dzięki.
Już tak powiedziałem, no nie wiedziałem, że tak powiesz.
<laughs>
Okej, ja jestem Krupier i dzisiaj witamy was w Left 4 Dead na mapie Dark Carnival, o ile się nie mylę.
Tak, to jest ten wesoły miasteczko, wesołe miasteczko.
Takie, no dark, czyli takie ciemniejsze raczej, takie wesołe miasteczko.
Tak, coś ten deseń, no.
Okej. Dobra, także ruszamy tutaj w stronę tych samochodów.
Lecimy tutaj.
W stronę tych samochodów, to już widzę, tutaj ciśniesz. A może tutaj lewą stroną się zajmę.
Spoko.
Dobra, czekaj, reload, reload. Kurde, przydałby się jakiś tutaj granacik. Żeby tak zwabić ich.
No niestety tutaj nie ma. No granatów tutaj nie ma, są tylko te żygi boomera, nie?
Znaczy, no, żygi boomera albo ten, nie? Koktajl ewentualnie.
Tak, no dokładnie.
Mówiąc granat, mam tu na myśli coś miotanego.
<laughs> A, nie no okej.
Huntera chyba słyszałem.
Czekaj, boomer. I jockey. Już nie żyje.
Reload.
O, tutaj jest gaz, ale fajnie.
Gdzie mi do samochodu, ty?
Reloading.
Boomer.
I'm a reload.
Ale fajnie podskoczył. Hehehe.
Dobra, to idziemy gdzie? Tutaj w dół chyba, co? Gdzie?
Tak, tak. Kurde, tylko nie po tym kwasie.
To bokiem przyjdź, tak?
No.
Boku. Jezu, myślałem, że to witch.
Nie, jeszcze tak na takim wczesnym etapie Witch nie ma.
Kogoś strzeliłem, mam nadzieję, że tutaj nie w ciebie.
Niestety. Nie, spoko, a nawet jak we mnie to trudno.
Reload.
Boże, co ja mam takie przycinki?
Grabbing a shot.
To też czasami takie łapie, ale to wiesz co, to... Nie wiem, czego to jest już wina.
Dobra, tutaj ty jesteś. Idź mnie stąd, no, głupi zombie.
Mam adrenalinkę, złapałem.
Down this off ramp.
O, no to dobrze. Charger!
Charger. Gdzie jest?
Tutaj, już nie żyje.
Dobra. Wow.
Ło kurde.
Boomer <laughs> w ostatniej chwili.
No.
Reload.
Tu jest jakaś strzelba?
Hey, I'm reload.
Tak? Dobrze mówię?
Ta strzelba jest. Tylko że
Kurde, spokojnie przeładować tutaj nie mogę.
We'll head towards the searchlights. If there's an evac, it'll be there.
Dobra.
szkoda, że do tego samochodu nie da się wejść. Dobra, bierz strzelbę może?
To nie BF!
No i cichutko.
<laughs> Okej.
Ammo here.
Dobra, idziemy dalej tutaj do przodu.
Krew tutaj się leje w ogóle. Może to skończymy.
Może co? Co?
Może przydałoby się to szybko jakoś w miarę zrobić, nie?
No, damy radę, tylko trzeba wiedzieć tylko gdzie iść, to damy radę to skończyć.
No.
Jakoś.
Weź karabin myśliwski. What?
Reloading.
A tutaj jest ten, to...
Czemu ja mam wziąć karabin? No dobra.
Nie, bo to jest podpowiedź taka, co możesz zrobić. Ty, to tu po dachach mogę iść. Nawet nie wiedziałem.
No. Ha, headshot!
Ło, jeju, co tu się u was dzieje?
No co tu się...
Już nie żyję. Dobra, tu jest...
Headshot.
W macicy dostałaś. O, druga też.
Nie, ja biorę sobie tą broń. Gdzie jest to? O, tutaj. Nie, ja tam nie lubię tak na odległość.
Bierzesz tą taką, ten karabin.
No tą początkową. No ten karabinek taki
No właśnie.
Reloading.
początkowy.
Reloading.
Shotgunik zawsze spoko.
No zobacz. Mniej życia. Znaczy ja mam najmniej życia.
Nie, tam.
No nie pierdziel.
Guitar here.
Co?
Zobacz co mam.
Co?
Gitarę.
<laughs> Okej, nie wnikam. Dobra, chodź.
Z gitary będę, kurde.
Trzeba tutaj iść.
Rock'n'rolla <laughs> po głowie.
Ła, kurwa, flamethrower.
Alarm się włączył.
No nie, stary. Ich tu będzie ze, kurde, 40 sztuk?
Ciekawe, czy jest jakiś achievement za to.
Nie.
You know, shooting me ain't gonna help nothing.
Nie wiem, dobra, ja walę tą gitarkę.
Z rękawa, ziomuś, z rękawa.
Dobra, ładnie tutaj.
Co, witch? No właśnie, to jest horda, nie?
Plecy, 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 plecy.
Jak to mnie zabili? A nie, to witch. O Boże. To jest taka jakaś mała dziewczynka, która jest opętana, nie?
Tak, wiem, wiem, wiem.
Hey, I ain't leaving you, but you
Dziwne.
Dobra, jeszcze podnoszę się.
better get up.
Ale ja z tą gitarą śmiesznie wyglądam.
<laughs> Dobra.
Dobra. Masz?
Mam.
Hey, wait a second. I gotta heal.
Szkoda, że strzeliłeś ten samochód.
To ja strzeliłem?
No, bo ty...
Jak ja z gitary naparzałem.
Ale było pokazane, że ten, że krupier ten zwrócił uwagę hordy, nie?
Że ja uruchomiłem? Aha. No dobra, przynajmniej się tam coś działo.
Tak!
Czekaj, czekaj. To trzeba trochę uważać.
Coś tutaj jest? Nie, tutaj jest tylko wanna.
To jest.
Through this door.
Tutaj coś jest.
Słyszę coś.
No. Walenie do drzwi, okej.
No, ktoś puka.
Puk, puk, kto tam zombie? Ha, taki sucharek.
<laughs> Hunter był. Przydałaby się teraz pomoc.
No to tędy, ziomuś, tędy. O, to tu już na dole.
Tak. Dobra. Nie, jockey był, wiesz?
A, okej. Dobra, to idziemy już tędy, tutaj.
Killed it. Reloading.
A kurde, rzeźnia.
Ty z tą piłą mechaniczną, to dobra, ja z gitarą idę. <laughs> Dawać tutaj rock'n'rolla.
Ale to jest najfajniejsze, że wszystkich na hita ścinam, nie?
Ja to samo, znaczy tak wiesz. W heady wchodzą.
Got some explosive rounds right here.
Moja struna, <laughs> ty kurde. Cała gitara zakrwawiona.
Oj tam, oj tam.
Paczka amunicji wybuchowej, przyda się.
Grabbing some frag rounds.
Gdzie tu jest?
No, znaczy, ja ją zdobyłem. Znaczy, nie wiem, mogę ją...
To możesz ją... Nie, no to ją kładziesz i każdy członek
Deploying frag rounds.
Dobra.
drużyny z niej korzysta.
No dawaj, dawaj! Chodź tu.
Yes.
Możesz wejść?
No niestety już nie mogę wejść.
Kurwa, co ja zrobiłem? Dobra.
No nie, Hunter. Dobra, dzięki.
I'm a reload.
No, jak zawsze muszę spaść, nie?
A ja mam piździka. Ja nie chcę mieć tego piździka. Dobra, no nic, idziemy dalej w dół.
No ale żeś kurde jak na sankach zjechał, nie?
Reloading.
Chodźcie tu gnoje!
Charger.
Reloading.
Gdzie mi kurwa?
Hey, I'm reloading.
Chodźcie tu gnoje.
Dobra. Jakby coś jestem na lewej. Chcesz adrenalinę?
Adrenaline shot here.
Nie, ziomuś, nie, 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 bo ja tu teraz z piłą latam.
A, se pierdzielnę dawkę.
O kurde, jaka horda, nie?
Gdzie?
No stary, plecy.
Serio?
No. Boże, jaka rzeźnia.
No patrz, nie zauważyłem. Ja szedłem akurat prosto.
O, mam ziomuś adrenalinę, nie?
Po lewej stronie ten, przy rzece jedna leżała.
Tak?
Tak.
No to właśnie ją wziąłem.
Aha, no to właśnie o tej samej mówiłem.
O, weź rurobombę. Ale fajnie, dobra. To trzeba będzie ją rzucić.
No nie wierzę, ty!
Kibel? O.
Szalet.
Ty czekaj, wysadzimy go.
Powietrze?
Tak.
Bum! <laughs> Płoń!
Płoń, kiblo! Boże.
No, żeśmy kibel rozwalili.
Wiesz co? Ja znalazłem...
Tam do góry, tam do góry.
No właśnie wiem. I ja znalazłem sposób na Witch, nie?
To znaczy?
Musisz po prostu podejść i...
Hey, those bullets hurt, you know.
Jak masz automatyczną strzelbę, to tylko wtedy ją pokonasz od razu.
No.
Podchodzisz do niej i napierdalasz cały czas.
Dobra.
Musisz w nią cały magazynek wpierdzielić. Czekaj, rzucam.
Masz coś? O, świetnie.
No, to się nazywa.
Jebnie.
Dziękuję.
Pięknie.
Whispering Oaks! We made it.
Nie gadaj, że się alarm włączył.
Nie, nie, spokojnie.
Nie. Jest safe house, stary. Jest dobrze.
Czyli to już co? To już?
Koniec. No tak.
Czekaj, to zanim wejdziemy, to może gdzieś czekać, coś jeszcze, jakaś apteczka czy coś. A w sumie w środku.
No to są w safe house'ie.
Ale to wiesz, żeby się podleczyć.
No.
Żeby na
Wait a second.
Ja w sumie mam, to czekaj, się
I gotta heal.
No właśnie, podleczyć się i wiesz, uzupełnić amunicję.
podleczę i sobie wezmę. I wziąć drugą.
That fixed me up
No.
Nie, no ja wziąłem jedną, podleczyłem się, teraz biorę drugą.
real good.
No. Tutaj mam jakąś broń, ale to w sumie...
Dobra, ja już...
Dobra, zamykamy.
Coś się... Okej.
No. Boże, akurat tank tam był.
Aj, kurde, staty.
Znaczy w sumie to tam było ten Charger.
Słabe staty mam, bardzo słabe, 91.
No.
Łowca Witch.
<laughs> 390.
Właściwie, no nie, no ja w ogóle nie widziałem. Ja w ogóle nie widziałem.
No, ale jednak coś trafiłeś, nie?
Wojownik wręcz 10, kurde, zabiłem gitarą.
2,20.
<laughs>
Dobra, więc
No nic, to by było na tyle.
na tyle w tym odcinku.
Z pierwszej oczywiście części. Pierwszy odcinek za nami, także dzięki wam wszystkim za oglądanie.
No.
Ja jestem Krupier, a ze mną był i ja z nim.
<laughs> Piotr.
<laughs> Nie, pomyliłem. Ze mną był... O Jezu, to już druga plansza. Ze mną był Piotr i na razie.
No, to będzie w kolejnym odcinku.
I heard when
<laughs> No,
Trzymajcie się, cześć!
they play, you could see the show from space.
siemka.